Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i zaczynamy nową serię, czyli teraz co tydzień w poniedziałki będzie wjeżdżało predykcja moja Team of the Week. Dlaczego? To chyba nie muszę tłumaczyć, po prostu łatwo się na tym zarabia. Jeżeli kartę traficie, sprzedajecie. Jeżeli okaże się, że jakaś karta nagle pojawia się w Team of the Week, czego nie przewidzieliśmy, to szybko sobie kupujecie, a te karty i tak później odbijają, jak znikają z paczek, zwłaszcza jeżeli to są karty grywalne. Oraz będą predykcje ważnych meczy, żebyście mogli sobie skupić jeszcze te karty kilka dni wcześniej, zanim w środę zacznie się panika, co będzie w Team of the Week i tak dalej. To będzie wszystko w poniedziałki, żeby każdy z Was mógł zarobić. Także przechodzimy do predykcji Team of the Week. Będę tutaj tworzył taki skład oczywiście ze złotych, brązowych z kart i tak dalej. Jeżeli chodzi o przyznawanie overalla Team of the Week, to widzicie to zdjęcie teraz. Jak widzicie, każda ocena odpowiada tak jakby kolejnej ocenie, czyli jeżeli mamy kartę 85+, tak, to on już zawsze dostanie plus 1, a EA wprowadziło jeszcze to, że jeżeli karta jest srebra albo brązowa, to zawsze będzie overall 80 i ta tabelka sprawdza się idealnie, chyba że ktoś dostanie tego IFA z gwiazdką, czego raczej się nie spodziewam, bo wydaje mi się, że EA się wycofało w tym roku z tego. Dobra, ustawiamy tak, żeby wszystko było jak najlepiej widać i jedziemy. Będziemy jechali od tyłu, czyli na bramce po bardzo dobrym występie wyląduje Emiliano Martinez. Jeżeli chodzi o obronę, to każdy z tych obrońców zaliczył jakąś, jak ja to mówię, wkładkę w swoim meczu i zacznijmy od tego, który zrobił najważniejszą tą wkładkę, czyli oczywiście Stones. Gol powyżej 90 minuty z główki w kontrowersyjnych sytuacjach, bo według mnie był tam wyblok, ale został zaliczony, a Stones został też bohaterem. Kolejny również z Premier League będzie to Keane, który również strzelił jednego gola, Everton wygrał 2-0. Do tego wszystkiego dorzucamy Orbana. Ja wiem, że ta pozycja się nie zgadza, ale nie oszukujmy się, EA ma to w poważaniu. Po prostu tu mają być najmocniejsi zawodnicy. Orban również z golem, a Lipsk ze zwycięstwem. I całość domyka Tolian, czyli zawodnik, który zaliczył dwie asysty na boku obrony, także całkiem niezły wynik. Pomoc zaczynamy od Andrysia, który zaliczył bardzo dobry występ, strzelił gola i dzięki niemu Leverkusen wygrało swój mecz. Do tego dorzucamy oczywiście postać z miniaturki, czyli Curtisa Jonesa, który zagrał fantastycznie.
I ostatnie miejsce zajmie płeć piękna i będzie to pani Hood. Jeżeli chodzi o napastników, zaczniemy od karty, której jestem chyba najmniej pewny w tym Team of the Week, pomimo tego, że strzeliła 3 gole, czyli Harry'ego Kane'a. Dlaczego? Bo Kane był w poprzedniej drużynie eventowej, znaczy w poprzednim evencie i przez to on może tej karty nie dostać, chociaż i tak ten traf jest pewniejszy niż Messi, którego nie umieściłem mimo tego, że wszedł i z ławki w przeciągu 10 minut strzelił hat-tricka, no ale Messi nawet teraz ma kartę specjalną, więc jego na pewno tam nie będzie. Jeżeli chodzi o pomocników Harry'ego Kane'a, jest tutaj pan, który jest moim katem. Jeżeli chodzi o granie w tą grę, Iñaki Williams, i ja nawet nie chcę zastanawiać się, jak ta karta będzie chodziła w informie. I całość domyka kolejny ciemiężyciel, jeżeli chodzi o tą grę, właściwie o tą edycję, czyli Diaby. Tak prezentuje się pierwsza jedenastka. Nie oszukujmy się, no nie ma tutaj kart, które wywalą nas z kapci, będą kosztowały milion plus, ale Diaby, Williams, Martinez to są naprawdę niezłe karty, które mogą wzmocnić nasz skład. Zaczynamy ławkę rezerwowych. Musi się tu znaleźć Verbruggen. Według mnie, jak go nie będzie, to będzie spora niespodzianka. Zastanawiałem się jeszcze nad Flekkenem, a głównie dlatego, że Flekken pomimo przegranej był MVP tamtego meczu. Więc jeżeli bramkarz przegranej drużyny zostaje MVP, to on ewentualnie również może się tutaj znaleźć. Zawodnik, który zaskoczył, myślę, nie jedną osobę, czyli Luis Suarez. 2 gole, 2 asysty w tym wieku. Chapeau bas. Kolejny pan, czyli Duksz, o ile to nazwisko się tak czyta. Ten zawodnik 2 gole i asysta dla Werderu. Kolejna pozycja na ławce rezerwowych ląduje dla Mele Meulenstina, który na pozycji SPD strzelił 2 gole. Kolejna pani na tej liście, czyli Kaneryd. Zawodniczka Chelsea zdobyła w swoim meczu 2 gole i wygrali 5-2. Wiem, że wiele osób na niego czekało i nie mogło go zabraknąć w tym składzie, czyli Kluivert. Gol i asysta na Arsenal, wielka niespodzianka. Co prawda Saliba powinien dostać anty-Team of the Week za tamten mecz, ale wygrali, a on dał naprawdę wielką cegiełkę do tego zwycięstwa. Kolejny zawodnik, czyli Cataldi. Jako defensywny pomocnik Cataldiemu udało strzelić się 3 gole. Następnym zawodnikiem będzie brązowa karta Kone, ale pamiętajcie, on i tak dostanie 80 Oceny ogólnej. Po wejściu z ławki 30 minut i 3 bramki tego zawodnika, więc nie mogło go zabraknąć w tej drużynie. Następnym zawodnikiem zostanie były piłkarz Manchesteru United, czyli Greenwood. Gol i asysta dla Olympiku Marsylia. Wprowadził się tam naprawdę świetnie. Patrząc na to, jak United go zniszczyło, to ta odbudowa u Anglika naprawdę idzie nieźle. Jednym z ostatnich zawodników będzie Muheim, czyli boczny obrońca Hamburga, który zdobył dwie asysty. Przedostatnia karta na naszym zestawieniu Team of the Week to Sorloth. Dwa gole, wygrana Atletico. Co prawda statuetkę meczu według SofaScore'a zdobył Griezmann, ale według mnie Griezmann, który również miał kartę specjalną, nie pojawi się po raz kolejny, a Sorloth pierwszy raz zalicza tak dobry występ w barwach Atletico. No i na koniec perełka Barcelony, czyli chłop, który wszedł z ławki i strzelił dwa gole na Sewillę, czyli Pablo Torre. Wiem, że wiele osób widziałoby tutaj w tej roli Roberta Lewandowskiego, ewentualnie Pedriego, ale wydaje mi się, że EA będzie chciało docenić młodego Hiszpana i właśnie dostanie kartę Team of the Week o ocenie 80. I tak prezentuje się nasze zestawienie Team of the Week. A teraz przejdźmy do ważnych meczy. Moglibyśmy zacząć od tego, że gra Liga Mistrzów i tutaj delikatnie można by się jakoś na to przygotować, aczkolwiek wydaje mi się, że EA nie będzie dawało ważnych meczów z Ligi Mistrzów, bo za często by były dobre mecze i za często by im to blokowało czwartkowe ważne mecze oraz za mocne paczki by musieli dawać. Jeżeli jednak tak by się wydarzyło, to na pewno godne uwagi. Jeżeli chodzi o wtorek mecze, to Real Borussia, ale Real bym tutaj wykluczył, dowiecie się za chwilę dlaczego, oraz PSG PSV. Jeżeli chodzi o środowe mecze, Barcelona Bayern, no ale z oczywistych przyczyn, z racji tego, że mamy El Clasico, no to Barcelona mi stąd wypada. I z ciekawszych meczów jest jeszcze Lipsk i Liverpool. No ale tutaj znowu problem polega na tym, że Liverpool jest aktualnie w ważnych meczach. Może Atletico Lille? No widzicie, ciężko jest coś znaleźć. Jeżeli chodzi o ważne mecze, które wybrałem, to prezentują one się tak, czyli na pewno El Clasico, to na 100% musi być w ważnych meczach. Na pewno mecz Inter-Juventus, tylko problem polega na tym taki, że Inter jest w tym momencie i raczej 2 tygodnie pod rząd ich nie będzie. Na pewno super ciekawym meczem jest Liverpool-Arsenal, ale przed chwilą, właściwie teraz dalej mamy Liverpool-Chelsea, więc według mnie tego Liverpoolu nie będzie. Więc gdybym miał wyrzucić te dwa mecze, które musiałyby się powtórzyć, No to prezentuje nam się idealnie czwóreczka, czyli El Clasico, do tego Marsylia PSG, Galatasaray Besiktas i Gent Genk. Jeżeli chodzi o inwestycje, na pewno pamiętajcie, że hiszpańska liga i francuska ma też ligi kobiece. I jeżeli będzie wymóg zawodnika, to zawodniczki też będą pasować. Jeżeli chodzi o te dwa słabsze mecze, tak, starałbym się brać karty Silver właśnie z Turcji lub karty Silver z Belgii. Jeżeli chodzi o klub, tutaj nie spodziewałbym się, żeby EA wymagało od nas konkretnego zawodnika, więc jeżeli po prostu pozbieracie sobie silverki, najlepiej jakieś może nawet silver rare karty z danych klubów, no to z danych lig, to powinno wam to oddać. Jeżeli ta karta również znajdzie się w tym klubie, tak, czyli nie wiem, weźmiecie srebrnego Turka z Galatasaray, no to nic się nie stanie, być może jeszcze bardziej wam to odda. Dlatego mówię, żeby się nie przejmować klubami, bo najprawdopodobniej po prostu te karty z danych klubów będą sporo droższe. No to na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, wpadajcie na TikToka, bo tam są już moje nagrody za FUT Champions, a naprawdę się działo, bo zarobiliśmy no lekką ręką 1,5 miliona coinsów. Także jeżeli jesteście ciekawi, co trafiłem, to wbijajcie właśnie tam. A na dzisiaj to wszystko i słyszymy się niedługo. Elo!